Witam wszystkich. Dzisiaj szybki i mały unboxing. Dostałem paczuszkę chyba z nowym katalogiem z Koltera. Także rozpakujemy. Trochę sfatygowana. Pewnie się nie chciała zmieścić do skrzynki. No i tak mówiłem. Nowy, nowy katalog. O, będzie lepiej widać. Nowy katalog Koltera. Przejrzymy, zobaczymy, co jest ciekawego. Co to jest na styczeń dwa tysiące piętnasty. No, czyli na nowy rok. Generalnie. O, nożyki. Latarki. Będzie w czym wybierać, co patrzeć. Może coś ciekawego się znajdzie. Nawet ubrania są. Oczywiście multitole. No miecze sobie może darujemy. Ostrzałeczki. No i oczywiście cały stos wiatrówek i akcesoriów do nich. Także no fajnie, że firma Kolter myśli i pamięta o klientach. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.